Powracamy do korzeni. Już dziś kolejna porcja zupełnie bezsensownych i nieprawdopodobnych przypadków śmierci. Numer 10. Zabójcza szyba. To wręcz legenda nagród Darwina. Szanowany prawnik z Toronto pracujący w drapaczu chmur miał dosyć oryginalny sposób na popisywanie się przed odwiedzającymi go gośćmi. Często rozpędzał się i uderzał szybę okna znajdującego się w jego biurze na 24. piętrze wieżowca. Chciał w ten sposób dowieść, że szyby te są pancerne. Niestety 9 lipca 1993 swój popisowy numer wykonał po raz ostatni. Na oczach grupy aplikantów rozpędził się i wypadł przez okno wprost na ulicę. Zginął na miejscu. Z początku myślałem, że to zmyślona historia, ale o Garym Hoju znajdziemy nawet stronę na Wikipedii. Tak nawiasem mówiąc, szyba rzeczywiście nie pękła, tyle że nie wytrzymała już framuga okna. Ja nie jestem pewien, czy kiedyś tej historii nie było już w topowej dysze. Numer 9. Zbyt pewny siebie. Śmierć żołnierza na polu bitwy z pewnością nie należy do czegoś niespodziewanego. Na nagrodę Darwina zasługuje jednak ten, kto się o nią wręcz prosi, zwłaszcza gdy ma stopień generała. John Sedgwick zginął 9 maja 1864 w czasie wojny secesyjnej na początku pewnej bitwy. Jego oddział zbliżał się do linii starcia, a strzelcy wyborowi przeciwnika, wojsk Konfederacji, byli jakieś 900 metrów dalej. Wobec tego żołnierze generała zaczęli kucać w obawie przed dostaniem kulą. Widząc to, Sedgwick stwierdził: co, chowacie się tak przed pojedynczymi strzałami? A co jak otworzą regularny ogień? Mimo tych upomnień, jego ludzie wciąż pozostawali w pozycji leżącej, na co generał stanął i stwierdził: przecież z tego dystansu nie ustrzelą nawet słonia. Plotka głosi, <laughs> że to były jego ostatnie słowa. No, może poza ała. Numer 8. Zemsta koguta. Jeśli jakaś aktywność jest nielegalna, to uprawiając ją, poza tym, że łamiesz prawo, to jeszcze nie wiesz, jakie powinny być standardy bezpieczeństwa. Tragicznie przekonał się o tym Jose Luis Ochoa w 2011 uczestnicząc w zakazanych w Stanach walkach kogutów. Już samo zmuszanie zwierząt do walki to nieludzkie traktowanie, ale właściciele tych ptaków często posuwają się dalej, aby podkręcić emocje w walce, przytwierdzają im do łap brzytwy czy noże. Właśnie taki kogut zaatakował Ochoę, który w wyniku odniesionych ran zmarł. Raport z autopsji wykazał, że przyczyną śmierci 35-latka były ostre obrażenia ciała, a wydawać by się mogło, że takie niewielkie zwierzę jak kogut nic człowiekowi nie zrobi. Numer 7. Oliwa sprawiedliwa. Kolejna historia na to, by nie zadzierać ze zwierzętami. Mężczyzna podejrzewany o kłusownictwo w Parku Narodowym Krugera, jednym z największych tego typu terenów w Afryce, został najpierw zadeptany przez słonia, a później zjedzony przez stado lwów. Towarzyszący mu kłusownicy powiadomili rodzinę mężczyzny, że ten zginął pod nogami słonia. Bliscy zmarłego powiadomili z kolei strażników parkowych, którzy uruchomili grupę poszukiwawczą. Ta miała problemy ze znalezieniem ciała, ale po 2 dniach natknęła się w końcu na ludzką czaszkę i spodnie. Menedżer parku wraz z kondolencjami, które złożył rodzinie zabitego, stwierdził także, że wchodzenie do rezerwatu nielegalnie i pieszo nie jest zbyt mądre. Trudno się nie zgodzić. Numer 6. Gdy rutyna zabija w pracy. Profesor Aleksander Zankow pracował w Centrum Hydrologii i Ekologii na Uniwersytecie Oksfordzkim i mimo posady na renomowanej uczelni i tytułu naukowego miał pewien uciążliwy, przynajmniej dla współpracowników, zwyczaj. Podpijał mianowicie z zapasów laboratorium etanol. Jego koledzy po fachu sugerowali wielokrotnie, by porzucił ten dosyć krępujący nawyk. On jednak ponoć machał na ich narzekania ręką, stwierdzając, że w Rosji to powszechny zwyczaj. W 2001 profesor popełnił jednak uczniowski błąd. Pomylił etanol, czyli znajdujący się w popularnych napojach wyskokowych alkohol, z metanolem, czyli zabójczym związkiem, którego wystarczy zaledwie 10 gramów, by wywołać ślepotę, a kolejne 10 śmierć. Na drinka lepiej chyba było iść do baru. Numer 5. Przekonująca mowa adwokacka. To historia z pierwszego odcinka Topowej Dychy, ale postanowiłem ją rozwinąć. Clement Vallandigham, XIX-wieczny polityk, senator i adwokat, śmiertelnie przypłacił swe oddanie pracy. Zginął w wieku 50 lat w 1871, przygotowując się do obrony Thomasa McGihana, który był oskarżony o zastrzelenie mężczyzny podczas kłótni w salonie. Vallandigham chciał oprzeć swoją obronę o tezę, że ofiara zastrzeliła się, wyciągając swój własny pistolet z kieszeni, kiedy podnosiła się z ziemi po bójce. Vallandigham, jak wiadomo w amerykańskich sądach lubią takie udramatyzowane opowieści, postanowił odegrać tę scenę. Włożył więc pistolet do kieszeni, następnie stał i wyciągając pistolet pociągnął za spust, będąc przeświadczonym, że broń jest nienaładowana. Niestety strzał okazał się śmiertelny i adwokat zmarł dzień później na zapalenie otrzewnej. Jego ofiara nie poszła jednak na marne. Klienta uniewinniono. Numer 4. Selfie z granatem. Jak wiecie z naszych poprzednich odcinków, przy braku wyobraźni próba zrobienia spektakularnego selfie może zakończyć się tragicznie, a przy połączeniu takiej sesji zdjęciowej ze śmiertelnym rekwizytem o śmiertelny finał <laughs> nie trudno. Aleksander Czeczik w 2017 wysłał swojemu koledze swoją fotkę z granatem. Tym, co było w niej niepokojącego, był fakt, że na zdjęciu widniała również wyciągnięta zawleczka. Jego kumpel natychmiast odpisał: gdzie jesteś? Wszystko okej? Na co Sasza odpowiedział: to zależy, co rozumiesz poprzez okej. Na kolejne SMS-y kolegi już nie odpisał. Policja z Labińska w Rosji, gdzie doszło do wypadku, stwierdziła, że Czeczik podejrzewał zapewne, że granat nie wybuchnie, o ile się go nie wyrzuci. Numer 3. Teoria płaskiej Ziemi, obalona z impetem. W lutym tego roku propagator idei płaskiej Ziemi, Mike Hughes, zwany Szalonym, zginął w trakcie próby dowiedzenia kontrowersyjnej teorii. 64-letni samozwańczy naukowiec-konstruktor zbudował za około 18 tysięcy dolarów wraz z asystentem na swym podwórku rakietę zasilaną parą wodną. Maszyną tą chciał wzbić się w przestrzeń kosmiczną, by dowieść, że Ziemia jest płaska. Niestety, krótko po starcie rakieta rozbiła się na kalifornijskiej pustyni, nigdy nie dotarwszy na zakładaną wysokość około 1,5 kilometra.
Numer 2. Śmierć dla kilkudziesięciu euro. Bo przecież ile więcej możesz znaleźć w automacie z prezerwatywami? Święta Bożego Narodzenia 2015 okazały się tragiczne dla pewnego cwanego Niemca, który chciał dorobić się w łatwy sposób, wysadzając automat z prezerwatywami, by zgarnąć z niego zarówno towar, jak i pieniądze. 29-latek wraz z dwójką kumpli przytwierdził do maszyny stojącej na cichej uliczce bombę. Plan zakładał, że gdy ją odpalą, schowają się w samochodzie. Niestety nasz laureat nagrody Darwina nie zdążył dobiec do auta, gdy ładunek eksplodował. Nieudolny rabuś trafił do szpitala, ale zmarł w wyniku odniesionych ran. Jego towarzysze początkowo ściemniali, że spadł ze schodów. Później jednak opowiedzieli policji całą prawdę, a z maszyny przez całe zamieszanie nic nie ukradli. Numer 1. Śmiertelny lek na koronawirusa. Prezydent USA Donald Trump słynie z niewyparzonego języka. Warto pamiętać, by do wygłaszanych przez niego stwierdzeń, zwłaszcza jeśli chodzi o porady zdrowotne, podchodzić nieco z dystansem. A tego zabrakło pewnemu mężczyźnie z Arizony, który wraz z żoną spożył w marcu tego roku środek do oczyszczenia akwarium, co miało uchronić go przed koronawirusem i pewnie oczyścić jego ciało. W środku tym znajdowała się chlorochina, której używa się też w leczeniu malarii. Po zażyciu tego środka chemicznego dwójka 60-latków trafiła do szpitala z objawami zatrucia, zawrotami głowy i wymiotami. Mężczyzna zmarł w wyniku nagłego zatrzymania krążenia. W owym czasie sporo zamieszania w mediach spowodowała uwaga prezydenta USA, jakoby domowe środki czystości mogły być remedium na wirusa. W przypadku tej dwójki żadna terapia nie była konieczna, ponieważ wirusa u nich nie stwierdzono i nie musieli walczyć z ostrym cieniem mgły. I to już wszystkie nieprawdopodobne i głupie przypadki śmierci na dziś. Czy czekacie na kolejną część nagród Darwina? Dajcie znać w komentarzach i sprawdźcie poprzedni odcinek, gdzie opowiadam o 10 rzeczach, które zmieni wprowadzenie 5G. Kliknijcie w link na ekranie, wbijajcie na moje Insta i widzimy się już niedługo. Piona!